Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w P T B, czyli wersji testowej do Dead by Daylight, bo wyszła nowa surfka, killerka i mapa, a jest ze mną Grzesiu.
Cześć, witajcie.
No i moi drodzy, jest Agunia M.
<laughs>
Heju.
O, tak jakoś cicho cię przyciszyło, ty babo, ty, co ty taka
Tak.
Jestem, halo?
jesteś?
Jesteś.
Skromna, jesteś, jesteś.
No.
Słuchajcie, jest nowa mm, surfka, nazywa się V. Em, jest nowy killer, który nazywa się jak? Wiemy czy nie wiemy?
No, jak wejdziemy w teraz w sklep.
Tak.
Aha, to poczekaj, zanim wejdziemy w sklep, to ja wam powiem tak, słuchajcie, dostaliśmy, znaczy ja dostałem informację na Instagrama odnośnie tego, co się zmienia w ogóle w P T B i co się zmienia mm, w D B D, które, mm, no, wejdą zmiany niedługo, tak?
Aha. Mhm.
Czyli tak, jak killer, to jest, e, wiadomość od Dawida Murmura, także pozdrawiam serdecznie. Jak killer będzie
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamki.
tunelował, to nie można kopać genów. To nie może kopać genów. W dodatku surwy mają plus dwadzieścia pięć procent szybkości do naprawy genów. Nie widzi też już haków killer, na których kogoś powiesił oraz nie dostaje powiadomienia, jak ktoś kogoś z haka ściągnie. Nie widzi też, ile razy kogo powiesił. I teraz słuchajcie, no to jest teraz przegięcie.
Mhm.
Każdy killer ma barbę, <laughs> czyli widzi każdego,
<laughs>
Mhm.
przez cztery sekundy, a surwy mają dziadka, czyli możemy wstawać. Już tak domyślnie, wiecie, w grze. I po dziewięćdziesięciu sekundach mo- możemy się podnosić, jak nas chyba nikt nie podniesie, tak? W dodatku możemy się czołgać podczas leczenia, a leczenie następuje automatycznie. No i jest super nowa killerka oraz surf. Szkoda tylko, że bez nowej mapki. Nie ma nowej mapki, przepraszam, źle po-, źle,
Nie ma mapy nowej.
Nie ma?
źle powiedziałem, źle, tak, źle, źle
Nie.
A, okej, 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 okej.
powiedziałem. Nie ma, nie ma mapki, tak.
Mhm.
E, więc to jest ta, słuchajcie, surfka nasza V. Zobaczcie, że każdy z nas, Grzesiu, Aga i ja, mamy zupełnie inny strój, bo mm, teraz twórcy w P T B dają nam te mikrobiomy, że możemy sobie to odblokować, więc idziemy do sklepu.
Mm.
To!
Czy widzicie, jak one się słodko bujają do muzyczki? W trójkę?
Nie widziałem, czekaj. Tak, no, jak, jak, jak takie M and M'sy, tak.
<laughs>
U, u. No ładnie, dobrze.
<laughs> Dobra, i teraz idziemy w sklep.
Kiwamy się.
Tak, i teraz co?
Tak.
W kolekcję wchodzimy, nie?
Kolekcję, tak, Sinister Grace i nasza królowa y, Krasue Aberrations.
Sinister Grace, tak.
Kol- a nie, to jest kolekcja, ale to nie ma, to nie jest imię jej.
Tak, to jest killerka. Ale to jest killerka, tak?
No, ale to jest kolekcja, ale to ja nie wiem, teraz imię jest tu?
Nie wiem, jakaś... No nieważne, słuchajcie. Ważne, że to jest pani killer, to jest jakaś latająca głowa podobno. Ona lata głową, więc ciekawe.
Tak.
No i zobaczcie, mamy tutaj różne takie mm, stroje do tej naszej V.
Ciuszki.
Ciuszki. Pokażemy tylko ciuszki i słuchajcie, lecimy, lecimy w meczyk i mamy nadzieję, że skoro to jest P T B, To killerzy będą tylko tą nową kobietą, a nie będą nagle dzwonek albo jakiś jełop.
Ale to właśnie nie wiem, ale...
No różnie bywało, jak kiedyś grałem w P T B.
Ładna jest ta killerka, ona też jest ładna.
No, powiem wam, że teraz mi się ten rozdwoiła. <laughs> W sensie ten
A
Aha, bo ona
łeb.
czekajcie.
robi w lobby? Ej, to czekajcie, poczekam na animację.
No, no.
Ale słuchaj.
A w którym stroju?
Obojętnie, tak? Bo to trzeba poczekać chwilkę.
Ale wiecie co, ona ma taki strój, ta
Wiem, że to jest właśnie z
Robi.
killerka.
takiej, z takiej,
Drze się. O, Agunia hajny dostała. No idealnie.
no.
Ale słuchajcie, ona ma taki strój złoty z takim mieczem. Jezu, jak ona wygląda pięknie, ta pani Krasue.
Po, poprawcie nas, jeżeli źle mówię. O matko, co ona teraz zrobiła?
Jezu, rozerwała się! Jezu!
Ja też to mam.
No, dobra jest, nie?
Ona psychiczna!
No <laughs> wow, teraz wszystko się zgadza.
Czy to jest właśnie z Tajlandii, nie? Coś takiego z takiej historii.
W, Grzesiu mówił tajlandzki folklor.
Folklor, tak, tak.
Zabójcy. No zaraz możemy o niej przeczytać.
Jezu.
Krasue się nazywa ogólnie, biografia.
Tak, Tajlandia, opera.
Bur Burong Sukapat.
Agunia czyta, uwaga.
Ćwiczyła operę w Tajlandii, wylewając na scenie morze emocji. Mimo wyczerpujących starań nie udało jej się jednak awansować dalej niż do roli dublerki. Dobrze, tutaj mamy jej jakieś pragnienia i tak dalej, ale chciałabym... O, tej nocy we śnie ciepło zaczęło spływać po jej ciele, zerwała się, szukając lampki, której nie było. Leżała na polu we krwi, obok niej leżała świńska głowa, której martwe oczy patrzyły szeroko otwarte.
Ja pierdziu.
No, to jest długie.
Długie, długie. No właśnie tak.
Wróciła do domu, pozwalając myślom kłębić się w głowie, aż pokój zalało światło, zadzwonił telefon. Głos reżysera przebił się przez mgłę w jej umyśle. Wieczorem na scenie w Bangkoku błyszczała niczym gwiazda, nocą karmiła stworzenie w swoim wnętrzu i razem rozkwitały na świecie głodu i pieśni, ale istota wciąż chciała więcej, aż w końcu dostała to, czego pragnęła, obietnicę mięsa, zawieszonego na hakach, ociekającego kuszącą krwią, a potem pojawiła się mgła. Okej, bo ogólnie, ja nie wiem, czy tak ludzie czytają. Każdy z naszych killerów yy, przed trafieniem do mgły ma swoją historię, która jest naprawdę bardzo traumatyczna.
Ma swoją historię.
No na przykład Anka, jeżeli chodzi o łowczyni, no to one z mamą poszły na polowanie i polowały na łosia.
Mhm.
No i ten łoś tą matkę zabił rogiem swoim i ta Ania, Anka po prostu przez całą noc leżała w objęciach mamy martwej.
Mhm. Mhm. A widzisz, ja takich rzeczy nie
Jeżeli chodzi
Takie tak,
czytałem, no.
o artystkę na przykład, to utonął jej brat i ona go nie dała rady uratować.
tak. Mhm. Wiem, że
Mm.
Więc to są takie traumatyczne przeżycia i po...
y, Wiedźma też. Wiem, że z Wiedźmą coś było takiego strasznego, że ona została w tym lesie zgwałcona przez jakichś mężczyzn, też tam
O
Nie, to była
poczytałem.
Boże.
ta, to była ta... Aaa!
Ona? Nie, mi się wydawało, że wiedźma właśnie.
Kusząca?
Susza, Suszara, Suszara...
Ta taka, co te co, co znaki zostawia.
Y...
A Suszara to nie było coś z ojcem?
Nie.
Że ojciec coś, coś ten?
Nie, Suszara wracała do domu ze studiów i ją chłopcy napadli.
A, okej.
No.
No dobrze. Yy, moi drodzy,
Tak, takie historie.
Także takie rzeczy.
umiejętności. Mamy trzy perki, tak? Mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Mhm.
Perk się nazywa.
Naciśnij przycisk umiejętności dwa, dwa, stojąc bez ruchu, aby rozpocząć interakcję występu, który trwa do piętnastu sekund i wzmacnia ocalałych w promieniu szesnastu metrów. Czy to będę balet, ja będę balet mongolski tańczył, czy o co chodzi?
Zagramy.
No, nie wiem.
Podczas występu otrzymujesz ciągłe testy umiejętności. Jeśli występ zostanie ukończony, efekt utrzymuje się przez dziewięćdziesiąt sekund. Zwiększa szanse na otrzymanie testów umiejętności, leczenia się i naprawy o dwadzieścia procent. Po anulowaniu umiejętności lub zakończeniu występu następuje czas odnawiania wynoszący dziewięćdziesiąt sekund.
No ale co to znaczy yy, trwa do...
To nie jest, to nie jest tak jak z
Występ.
wzmacnia ocalałych?
tą gitarką? Bo to tak podobno jak jest z tą gitarką, co tańczysz.
Nie wiem.
Y, Boże, co grasz.
Co to znaczy, że ich wzmacnia? Jakby to jest...
Zobaczymy.
Eee,
Zobaczymy. Życie w drodze. Gdy odniesiesz obrażenia bez statusu okaleczony i podczas naprawy generatora zyskujesz jeden żeton i za każdy żeton świetny test umie- i, i, jeden żeton za każdy świetny test umiejętności. Gdy masz sześć żetonów, wydaj je wszystkie i zyskaj sto procent do prędkości leczenia, dopóki nie przerwiesz leczenia. Tracisz dwa żetony za nieudany test umiejętności. I notatka ducha. Gdy masz stan wyczerpania, twoje czerwone zarysowania znikają pięćdziesiąt procent szybciej.
nie przyda.
Wychodzisz ze stanu wyczerpania dziesięć procent szybciej.
No to jest dobre przy perkach, które dają efekt wyczerpania, nie?
Eee,
Tak, dajemy gotowi i słyszymy się chyba w meczyku, co?
to może być właśnie dla tej suszary gorsze, bo ona wtedy
Tak.
No.
nie widzi tych... Dobra.
Może tak być, tak, tak.
Nie?
Dobra, czyli co, w meczyku się słyszymy, tak?
Tak, tak.
Tak, tak.
Dobrze. Tak, świecące grzyby. Yy, mi tam ten murmur pisał. Witamy w ogóle na mapie, halo,
Witamy.
Tak.
hej, mamy, słuchajcie, udało nam się zna...
Halo.
O!
Aha, jesteśmy już zarażeni.
A ja już, a ja już mam jakieś te...
Tak. I trzeba jeść
Musimy grzyba
Uuu.
grzyby, bo są pasożyty.
zjeść. Ale one są podświetlone na biało, zobaczcie.
I trzeba jeść... Tak, i trzeba jeść grzyby, żeby się odkazić. Yy, I w ogóle fajnie, zobaczymy.
Mhm, ktoś mi zjadł grzyb.
Ale wiecie co, ja tutaj jakby jestem w szoku, że w końcu nam się udało, bo ludzie grają kimś innym
No, no, powiedz to, powiedz to.
Wychodzimy z meczy, bo grają Bubą, grają Michaelem.
wiecznie, wiecznie. Tak, tak.
A, mi ukradnie grzyba.
I co ja mam teraz? Sp- Spacja.
Podnoszę go, jak mam go? Aha, tu go mam zjeść. Uwaga, jem.
Fajny ma ten, fajny ma, fajną ma muzyczkę.
I... Zjedz grzyba.
Zeżarłem, schodzi ze mnie toksyna. Uwaga, słuchajcie, robię performance. Yy, tamburyn. No.
Aha, bo ja nie wiedziałam, czy mam...
Heja! Heja! Aga, masz tamburyn?
Na razie to mam ją.
Uuu.
I ona mnie znowu zatruła.
A czym rzuca?
Bo ona robi drugi poziom.
Ona czymś rzuca, czy co robi?
Jezus.
Pluje czymś?
Ona lata teraz, Boże, ale jak szybko!
A jest crazy?
Bardzo.
Murmur pisał, że ona lata nad paletami, słuchajcie. Jak jest głową, to ona nad tą paletą leci.
O, zamieniła się teraz.
Jezu, idzie, idzie, Boże, mam ciarę, mam ciarę, mam... Aaaa! Co jest grane?
Idę po ognie.
Na razie mnie sztyletem wali.
Mhm.
Zostawiła mnie, dobra.
Może się podniosę sama.
Jak zostawiła? No kuźwa, no nie.
Uciekaj, Grzesiu!
No wiem, ale to takie...
Ej, ja chcę zobaczyć, jak ona wygląda, jak taka rozczapieżona.
Po co się...
Wiecie, o co chodzi?
No Jezu, wygląda jak dziwnie.
Leżę.
No to...
Ale zanim się ten pasek dziadek naładuje i daj się spokój,
Mm...
Ej, słuchajcie, ale nie, nie trzeba myszki trzymać, to się samo robi.
bardzo długo trwa. Tak, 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 no mówiłam.
Regeneracja, mhm.
Dobra.
Jestem pasożytem w ogóle, fuj.
Chodź tu. Tu, tu, tu. O, tak, nie. Kurde. Chciałem...
Pamiętajcie, że ona ma barbę. Znaczy, każdy killer ma barbę, przepraszam, i widzi, nie?
Tak, tak, tak jak mówiłeś.
Dobra, jem grzyba. Fajnie to wygląda.
Grzyb, grzybki, halucynki.
Ale to jakby mnie nie pozbyłam się pasożyta.
Bo to trzeba poczekać chwilkę. Gonicie znowu?
Tak, ale ona jest strasznie szybka. I ona się przyciąga jak ten. O matko, ona się,
Dobra, to...
No.
wiecie, przyciąga się jak ten nowy, poprzedni nowy killer. Od, y, od, do ściany się przykleja i się przyciąga, nie?
Ro...
Aha!
Ja pierdzielę, jakie robaki.
Mhm.
No to jest dramat.
Mam robaki z pleców.
Mhm. Ale ona cię jeszcze dodatkowo może zatruć, nie?
Tak, tak.
Ej, robię performance. Dawajcie tamburyn! Ha! Heja!
Ja pierdzielę.
Heja!
A bo powinniśmy wszyscy razem zrobić na trzy cztery.
Tamburyn? No!
Mhm.
Poczekajcie, naładujmy się teraz, bo ja wykorzystałem właśnie mój tamburyn.
No, to ja będę czekać z moim.
Dobra. Naładujemy się i zrobimy performance we trzy. Na trzy talerze.
<laughs> Może nas wtedy zostawi.
No. Na pewno.
Ej, musimy koło niej zatańczyć z talerzem.
Może poszlibyśmy na szubienicę, co? Będzie fajnie.
Dobra, zrobimy taki na, na dachu taki, wiesz. Aha, bo ona wie, przecież ona ma barbę, ona wie, gdzie my jesteśmy. Zapomniałem o tym. Znowu.
Tak. Trzeba się będzie przyzwyczaić.
Jezu. Tak.
Nauczyć.
Albo po prostu jak widzimy, że kogoś niesie.
Ej, geny są zmienione. Zobaczcie, tłoki, zanim się zacznie robić, one się już świecą.
Pomarańczowe takie są.
No.
Mhm.
O, nie zauważyłem.
Grzesiu, zakurzyłeś się coś, to co się z tobą stało?
Właśnie co to było?
Mi pokazuje, że mam internet yy, słaby.
Nie wiem, Aga też się kurzy. Niedobry masz, jesteś okej.
No, ale coś pokazuje, nie?
Ej, faktycznie te tłoki są takie, takie, takie sterczące teraz bardziej. Widzicie to?
No, takie nie? Bardziej wyciągnięte.
Chodź, na, chodź Grzesiu na górę.
No właśnie na... Powiedziała. Idziemy na górę ten, zagrać.
Aga, nie, bo jeszcze mi się tamburyn nie naładował.
Aha, no dobra, to ładuj jak...
Ej, patrz!
No rzeczywiście inne są.
One są inne, no, faktycznie.
Mhm.
Ale ten gen ma świecić dlatego, żeby jeszcze bardziej killera przyciągnąć, czy o co chodzi, przepraszam?
Nie wiem.
Może jeszcze jakieś takie, wiesz, wizualne rzeczy tutaj, żeby jakoś...
No.
<laughs>
Żeby coś, że niby coś robią, no.
Mhm, mhm.
To jest najważniejsze.
Trochę odświeżyli gena, tak, tak.
A fajnie ten, ten grzybek świeci tak.
Tak, grzyby są cudowne.
Puszcza takie. Mhm.
Mam tamburyn, Aga, chodź.
No ale to gena bym dokończyła. A gdzie wy robicie ten gen?
Na szubienicy
Na
No to
jesteśmy, gen.
szubienicy.
dokończcie gen. Ja też dokończę.
Oła!
Aha.
Rzeczywiście, ona czymś pluje.
Ja pierdziu...
Uj, pasożytem.
Mam tego, o Boże, no i już po naszym występie. I zepsuła cały, cały czar.
Zepsuła mi, no.
A co, już nie masz tambury?
Nie, bo ona...
Nie, kurde!
Mhm.
Ona ma sadakowe testy pod koniec gena.
No ja... Tamburyn mi się... Pomyliłem klawisz.
Mi też się zdupił.
No, to musisz taka poczekać na, na nasz występ, no.
Kurde.
Aha, ale to co, on się
Bo ja byłem
Schody mnie zablokowały.
psuje przez to, że wy leżycie?
przerażony. Nie, ja w, ferwo... ja w ferworze wcisnąłem go przypadkiem, wiesz?
<laughs> Boże.
<laughs> Ja po prostu, wiesz, mylę klawisze, już po prostu ferwor, to już afekt jest.
A Saszkę weźmiecie i ściągniecie?
Tak, właśnie ściągam Saszkę. Chodź, Sasza. Też się zakurzyła, ej. Aha, już mam, już mam tego.
No to już jest.
Jezu, łeb leci! Fucking.
Fuj, ohydna jest.
Je, a ona taka, taka meduza wygląda, jak taka ameba. Fuj. O Boże.
Siądę se na grzyba. <laughs>
Ej, ale Jezu, dra... A! Ma taką mackę! Czaicie to?
Mhm.
Jezu, ona taką macką. Nie, fuj.
Mnie zatruła. Pluje.
Te grzybki wyglądają jak ten twój grzybek świecony. Ta lampka kapana.
A ten mój taki, ten, ten deszczyk taki, no.
Mhm. No.
<laughs> Ja lubię ten grzybek. Andes pokazuje grzyba, wszyscy wchodzą.
Tak. Ja, ja widziałam
Źle to brzmi.
E, Grzesiu.
wczoraj, pokazał.
Ty też ci, Grzesiu, pokażę mojego grzyba, jak chcesz.
<laughs>
Nie krępuj się.
I kapało z niego też potem.
Jem grzyb.
Kapało z niego, tak. Z mojego grzyba kapało, Grzesiek, więc nie wiem, co pomyślisz teraz, ale...
No, no, no. Ja pierdzielę.
Ale to jest prawda.
Ale kapało.
<laughs> I tak hop, hop było.
I jeszcze robił taki fajny...
<laughs>
<laughs>
Jak żyję sześćdziesiąt lat takich, takich rzeczy.
To ja tyle lat żyję, ja nie wiedziałem.
Boże.
Ona, Jezu, ona jest dramatyczna. Cały czas mnie goni, słuchajcie, cały czas.
Sorry. Zaciąłem Saszkę.
Ej, ja chcę performance mieć z wami na dachu.
No i ale jakim dachu? No ja na szubienisty jestem.
No to powiedzmy, że to jest dach hotelu. Wyobraź sobie to. Jesteś jak koncert, jak taki hotel.
Aha. <laughs> Kurde, belę.
To mój własny ogień.
O Jezu, ona ma na końcu, dobrze mówiłaś, od
Nie, dramat.
To ja sama
Sadako te.
No właśnie, ma od Sadako, ja zepsu...
płonę.
<gasps> Aha, ale to jest głupie, bo jej nie można oślepiać, bo ona se przeskoczy przez paletę. To mi się już nie podoba.
No tak. No tak. E, mam gotowy tamburyn dla was, dziewczynki.
E, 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 ona tak robi w ogóle.
Ale Aga jest goniona teraz, o nie.
No robi mi te pasożyty, nie?
No wiem.
Idę na ten, na szubienicę.
Ile razy ona może przez tą paletę przeskakiwać? Ona nie ma cooldowna na to?
Ile chce? Nie, ona po prostu przelatuje nad paletą chyba, wiesz? E, czekaj, muszę grzyba zjeść, tylko nie pomylić klawiszy teraz, bardzo bym chciał.
Ale ona też wchodzi w krzaki na przykład.
Ja pierdzielę.
I jej nie widać, jak ona się porusza krzakami.
No, ty masz rację.
O, jest wredna.
Ej, słuchajcie, zeżarłem grzyba i dalej mam te, te, ten shit na plecach.
Tak, bo to musisz poczekać.
Tak, tak, to musi, tak, chwilę poczekać.
Musisz odczekać czas.
Aha, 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 okej.
Odczekać czas musisz, wiesz?
Muszę odczekać czas.
Odczekaj czas.
Dobrze.
Jak już <laughs> czas minie, to odczekasz.
Jak już czas minie, to odczekam. To będę odczekany.
Nie podoba mi się zrzu- nie podoba mi się animacja zrzucania palet, jest coś inaczej.
Mogę...
Widziałem tego chyba.
Aga, dobrze się tam widzę, kotłujesz z nią.
Sta, I'm trying. Haha.
Mm. Grzesiu, idziesz na szubienicę?
No, no właśnie...
Chodź.
Jezu, no ale spowalnia mnie coś. Ten pasożyt chyba robi, że jestem taka wolniejsza? Czy mi się wydaje?
Jest taki możliw.
No coś jest nie tak, nie da się z okrętem palet zrzucać.
No to coś jest zmienione. O! Grzegorz już jest?
No.
Już mnie palce bolą.
Czekamy na Agunię.
Palce mi spadają z gałki.
Ja żeby, żeby nas zauważyła, to by było cudnie.
I ona się wtedy zamienia w tą zwykłą, prawdziwą, jaką jest, jak cię podnosi i już się niesie
Mhm.
Mhm.
Mm.
do piwnicy.
Ja muszę się ładnie ustawić, tak ten, to może nam, może nam, wiesz, pozwoli do piwnicy, bo...
Mhm.
I zakaz leczenia, bo mnie pasożyto zjada.
Dobra, co? O, dobrze, dobrze, no dawaj, tańczymy.
Ona leci, Grzesiek, ona leci tutaj.
A ja se tańczę.
Patrz, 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 patrz jak leci, patrz jak... Ty tańczysz, ale Aga miała z nami... To ja też ci zatańczę, czekaj.
A żeście zepsuli wszystko.
No dawaj tamburyn, o.
Wy mnie ratujcie, a nie.
Ona nie, patrz, ona się nie lubi. Idę po ciebie, Agunia, bo ona nie chce z nami tańczyć na tambur. Ała! Jak we mnie wjechała, ty! A słuchajcie, a ten pasek na dziadka, on się nie resetuje po pierwszym położeniu. Czaicie, że my, jak będziemy mieć go zapełnionego, po, jak pierwszy raz leżymy, to potem za drugim razem na przykład jest od połowy, od połowy idzie, albo od końca, wiecie, jakby...
Mhm.
Kontynuacja jest tego, tak?
Tak, jest kontynuacja, dokładnie.
Kontynuacja.
Tak! Zginąłem.
O, te dobre.
O Boziu.
Tak.
A ona wie, że ja tu jestem, okej.
Króliczka jakiegoś dostałam, nic to znaczy.
Okay. Rany boss.
Ja na was popatrzę sobie teraz już. Z nieba.
To ja zagram, nie? To...
Zagraj. Zagraj na moją cześć, Aga, dobra? Możesz na moją cześć zagrać?
Mhm.
Tutaj nie ma tego. O matko i cór.
Fajnie, dziękuję, właśnie widzę. Piękny masz tamburyn. Boże, jak ty pięknie grasz. Tak, jesteś taka w rytmie nawet.
Oczywiście.
To mój własny ogień, to ja sama płonę.
Jeszcze tutaj teraz tego wziąć ten z...
Ja teraz ginę, nie płonę. <laughs>
Jest jeszcze ten perk, co na tym ukulele gra, nie? I to można teraz można występy robić.
No. Kulele.
Jezu!
Tamburyn i kulele.
Mo- można występy robić.
To nie ta gra, nie?
Aga, a mogę zdradzić ci taki jeden tekst, który cię rozśmieszy? Chcesz?
Nie.
<laughs>
Tam wiesz, gówno, nie? Tam wiesz, do, do, wiesz gdzie, nie?
No.
Ty mi, ty mi tutaj jak nie mów, bo ja wiesz, będę się śmiał teraz bardzo.
A nie można? Aha. Dobra.
Można, można!
A, gówno jej do ryja.
Da fuck. <laughs> Da fuck? Jezus, przestań. Bęę, bęę, cs.
Aga, weź wyjdź.
Nie, nie zostawię jej.
Ej, ten tambur, Aga, ten tamburyn to jest jak, jak z tego customu tego.
Nie, lezie do ciebie. Robaki.
Bęę, bęę, cs, bęę, bęę.
<laughs> Nie.
Hop, hop.
Hop, hop, bęę, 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 bęę. O.
Cholera jasna, no nie uratuję jej, ona cały czas...
Ona ma chyba Mori, co? Bo, bo jeden perk był taki zasłonięty. Moglibyśmy zobaczyć, bo też by było fajnie.
Może mnie... Ej, to zobaczymy Mori właśnie, no.
Fajnie by było zobaczyć.
Fajnie by było zobaczyć Mori, no, też tak myślę. Mhm.
No, moim kosztem.
Twoim. Taka co?
Czemu mnie blokują głupie rzeczy? Nieprawda. Nieprawda, o, o, o.
Widzisz? I leci ci, le, leci ci dziadek od, od połowy, widzisz?
No.
Mhm.
<laughs> Leci ci dziadek.
Patrz, tą powiesi, a tobie zrobi Mori. Agunia, ja to widzę. Ja to widzę, twoim kosztem.
To wejdź gdzieś na jakieś takie, o tu, o ładnie tu będzie.
Poczekaj ta. No.
Zrób Mori.
No oczywiście, że zrobi.
Zrobi.
Jest.
Dobra, mamy wszystko. Dobra, cicho.
Wow.
Patrz ta.
O, bo, o Boże, o Boże. O Boże.
Ja pier... O ja
Po łeb mi!
Jezu!
pierdzielę. Ty, dobre.
A co to tam w tej szyi było?
Kręgosłup moralny.
<laughs> Ja nie mam.
O mój Chryste. Dobre to było.
<laughs> Biedna ona.
Ja pierdziu.
Mm. G G.
No to co, kończymy chyba, nie?
Tak, dziękujemy.
Tak, tak, G G.
No.
Martę, no i tyle. Dziękujemy i zapraszamy nas na następny odcinek, nie?
Ale Mori ma... Tak.
Mhm.
Bardzo tak.
Bardzo.
Bardzo.
Hmm.
Bardzo.
Bardzo.
Pa.
Słuchajcie, była informacja na dzień dobry.
Aha.
O ten już jest... No bo wylazła, no bo ona chce nową killerkę. Słuchajcie, była informacja.
No to my też chcemy, no.
My też chcemy. Jest y, mm, Ghostface. Więc gramy z Ghostface'em. No w ogóle jakiś sens. Ale, ale zobaczcie, ludzie mają Grzesiek pod kopułą nasrane.
Nie wiem, wiecie co, ktoś, ludzie wchodzą na P T B, ja nie wiem.
No wchodzisz na, na, na P T B po to, żeby grać nowymi osobami.
<laughs>
Nie, zagram Ghostface'em.
Właśnie miałem co powiedzieć.
No, wiesz co, to jest żenada po prostu.
<laughs>
Jest here.
No, no, no i wiesz co? Jak on jeszcze będzie nas cisnął tu,
Będzie.
Będzie.
No patrz, jeszcze się zaklinowała.
To może jakieś perki sobie tutaj ten stestujemy.
Aha, to wstawanie.
ja mu się podłożę.
Aha, ale wiecie co, sam y, wstawanie się, nie, nie ma naciskasz wstawanie, tylko samo się robi.
Samo idzie, okej, okej.
No ale zosta- nie, zostaw. Zostaw.
Ale fajnie, że my w ogóle gramy po polsku, jakby mamy język polski nastawiony, a te opisy nowych rzeczy są po angielsku.
Tak, bo tego nie zmienili jeszcze. Mhm, tak. Tak jest, Agunia, wiesz?
Tak, ja coś tam próbujesz, widzę.
Osiągnęła się.
Tak.
A jak to zrobiłaś?
Ale ty, ja mam perk, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, poczekaj, co to jest? Daję koncert.
A czemu ja ze mnie się dymi?
Patrz tu! Patrz, Aga, patrz jaki tamburyn, patrz na tamburyn, patrz! Patrz!
Gdzie macie tamburyny?
Grzesiek, chodź tu!
Ja też chcę zagrać.
Chodź szybko!
Idę.
Szybko, bo ja robię performance!
O Jezu, jakie te.
Widzisz, jak... <laughs> Jakie Kongo!
Ja też chcę.
Ale wy też zróbcie, zróbcie, zróbcie!
Ja nie mam tego perka.
No to co ty, następna mądra?
Czemu nie?
<laughs>
Przecież to było... Okej.
Ale czemu ja jestem taka zadymiona?
Robisz, Grzesiek?
O co chodzi?
Zrobiłem, ale stwierdzieliłem to.
Aha, bo ty musisz cały czas skillchecki trzepać, wiesz o co chodzi?
Wiem.
Nie no, ale bez sensu, to ja, ja chcę tego, ja chcę normalnym...
Wychodzimy.
Ja mu latarkę idę w dupę wsadzę.
No, dramat. Ale zrobiłem performance, ty! Nie no, to jest dla mnie takie, taka głupota. No grasz na P T B i grasz Ghostface'em. Serio?
Oj, dostałam w łeb.
A, mm, a, a nam wybuchło.
Dobra, ja robię D S-a.
A w ogóle głośność mi się zmieniła, słuchajcie, w tym P T B.
Znowu, nie?
Tak, w ogóle what the...
Hajne ma.
No machaj, no bo my musimy geny trzaskać, a ten co?
Fajne ma na haka.
Muzyka w ogóle zagłusza mi cały świat.
A gdzie ten bot?
Bot robi geny. A właśnie niech bot skręci wszystkie geny i nara.
On mnie goni, on się chce nade mną znęcić.
Sorry.
O Jezus. Ja bez, bez skrzynki robię.
<laughs>
Grzesiek, a ty masz już tamburyn gotowy, czy nie?
Nie, zaraz będzie.
<laughs> Zobaczysz, to to po prostu skiśniesz, nie?
<laughs>
Tambury.
Ja będę stał na mapie koło killera i będę ta w tamburyn napieprzał. No to jest mistrzostwo.
Mhm.
A gdzie tu można jakiś taki właśnie, jakaś fajna scena, żeby była?
Patrz, Grzesiu, chodź, chodź.
O, gdzie idziesz?
Uwaga, gotowy?
No. Ukulele, ukulele.
Rozumiem, że zabawa przednia, tak?
Oczywiście! Grzesiek też na tamburynie. My na dwa, na dwa talerze jedziemy. Jezus, przecież to jest...
Uuu.
Nie dramat.
A co to nam dało? Pograliśmy, no i?
No, Aga wisi na przykład.
Bot geny robi. Where are you?
No i niech kręci.
Ona się pyta, where are you?
Idę, idę już po ciebie, chodź.
Ładna ona. Podoba mi się. Ale on tu jest.
No wiem, no ale to jest, jak on myśli, że my gramy naprawdę, to niech się palnie w łeb. Przecież to jest P T B. To jest test, chłopie, to jest test.
Czemu? Ale widzisz, że ja się dymię i jestem taka okopcona? Czemu?
E, jak kręciła się to byłaś okopcona wcześniej, no.
Zagraj na tamburynie.
A teraz jest normalnie.
Nie mam perk, wezmę.
Nie ma tego perka. No Aga jest taka sama jak killer. Ona nie wzięła perka do nowej osoby. To było mistrzostwo. Ona wzięła po prostu sobie nie...
No ale Ghostface to jest mój crush, chłopie. Ty nie wiesz o tym?
<laughs>
No gdymisz się, no.
Miał być P T B, mieliśmy przecież wszyscy perki te.
No, a Agunia oczywiście, Miss Dior po prostu. Ona, ona wzięła, ona sobie wzięła perki swoje, nie?
<laughs> Swoje ulubione.
Tak.
Ja mu dupkę wystawiam i jedziesz, stary.
Nie patrzę na to, jesteście, jesteście obrzydliwi koło mnie po prostu.
Ja, ciekawe. To jest mój narzeczony.
Deprywu, deprymujecie ten, deprawujecie młodzież.
Ja mówię, jakby mi taki hop wszedł do domu w tym przebraniu, to jest.
To co, jesteś mokra czy wystraszona?
To by się działo, kurwa. <laughs> Nie, ja jestem zakochana w Ghostface'ie, naprawdę.
Dobrze, cieszymy się.
<laughs>
Dobrze wiedzieć, nie?
Ale w Ance też, no dlatego was informuję.
Tak.
<laughs> Aga lubi lateks.
Dobrze, fajnie, no.
Nie, czemu lateks? On nie jest lateksowy.
Taki Ghostface w lateksie. Nie wiem, się kojarzy z tym
<laughs> Ja ty, Grzesiek, no to, że ty jakieś takie masz pragnienia, ja nie powiedziałam tak.
Ja fetysze mam.
<laughs> Ja nie powiem nic.
To trzeba osiemnaście plus dać na miniatur.
Aga, czekaj, Aga, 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 stój.
No.
Olelelelele. Tańcz, tańcz wokół mnie, tańcz, rób kółka.
No robię.
Ale co mi ten tamburyn, bo już nie pamiętam, co on robił, ten
Wolele.
No
tamburyn.
Wolelele.
wzmacniasz nas, ale ja nie wiem.
Właśnie, kto co grał na jakimś tym?
Ach, ja was wzmacniam.
No rób te testy i ja zobaczę, czym ty mnie wzmocniłeś.
No już, dostałaś coś?
Nie. Ja jestem ten tam, tam, tamburyn.
No właśnie.
Aj. Wybuchłem.
Chodź, aha. Ej, ale Grzesiek też się zakopciłeś teraz, jak biegłeś.
Ja robię gena.
A to nie jest, to nie jest to, że...
A to był bot, a to był bot, ja bota ściągnąłem, hit.
Róbcie te geny.
Mm.
No kończę już ten jeden tutaj, chciałbym.
Znaczniki jakieś nowe są dziwne.
No tamburyn mi też się świeci, faktycznie, no. Ten znacznik na, na zielono taki, mhm.
On z buta nie złapie, nie ma, nie ma uja we wsi.
Nie.
Aha, a ja w ogóle się za bardzo tutaj... Dobra.
Kończę.
Rozkręciłam.
O, wychodźmy stąd, idźmy, wyjdźmy z tego meczu, bo ja mam dość tego pana, ja chcę nową killerkę. Ale ładny ma strój ta, ta V. Bardzo mi się podoba ten. Ona jest taka jak, jak Fengulina.
Ratujemy bota?
Nie.
Nie. <laughs> Zadecydował.
Grzesiu.
Nie.
Nie, ja robię.
Nie. Ja jestem obrażony, bo ja chcę wyjść stąd.
<laughs> Nie. Obraza następuje.
<laughs>
Ja jakoś tak dziwnie biegnę kalecznie.
A gdzie jesteś, Agunia?
Gdzie jesteście?
Ja robię bramę.
To idę tam jeszcze też do was.
No czemu go to nie ogłuszyło jakby?
No, chodźmy, wyjdźmy, bo to...
A gonicie?
Tak, bo ja mu robię ogłuszenie, bo mam takiego perka, że jak skaczę przez paletę albo przez okno i on jest blisko, to go ogłuszam, tak jakby dostał paletą w łeb.
O.
No.
Ale to musi wyglądać komicznie, jak ja stoję z...
Od misiony.
Ja z tamburynem napieprzam.
Wiem, właśnie widzę.
No, ja biegnę.
Ja, ja robię performance.
Ja nie mogę z tego.
O! Uderzył mnie.
A ja ci będę robił tak. Wolelele.
No czekajcie, ja muszę swój performance skończyć, tak?
No już mi się skończył.
No tak, musisz zrobić y, y, drums and bass. Chodźmy, wyjdźmy stąd. Do widzenia panu.
Dobra.
Hajna.
Mm.
<laughs>
No i co? I słyszymy się w kolejnym meczyku,
Fajna.
Tak, tak.
nie? W sensie, y, ale...
Takim konkretnym.
Ja myślę, że tak, ale postaramy się, żeby to była ta, ta nowa pani. Co z tym, tym łbem rozdzierającym?
Tak, tak, tak.
Bo to nie ma sensu w ogóle.
To nie, bo to jest bez sensu, głupie. No tu mamy takie głupawkowe, przynajmniej śmieszne.
Tylko Aga, ty też, tylko ty też weź normalny perk, babo, a nie...
O.
Ona nie wzięła perka od V, ona po prostu sobie wzięła swoje.
<laughs> No, jelo.
Mistrzostwo. Następna.
No.
Jelo.